Uczyń to łatwym. Część badaczy uważa, że na rozwój rolnictwa duży wpływ miał kształt kontynentów. Antropolog Jared Diamond, którego myśli przytacza autor książki Atomowe nawyki, uważa, że ludziom o wiele łatwiej było przemieszczać się po tej samej szerokości geograficznej. Idąc na wschód lub zachód, napotykali zbliżone warunki klimatyczne, podobną szatę roślinną i glebę. W ten sposób zanosili swoje odkrycia w nowe miejsca i dzielili się wiedzą. Podróż na północ oznaczała zderzenie z zimnem, na południe zaś ze skwarem i suszą. Podróż w osi północ-południe zmuszała dodatkowo do poznawania nowych roślin oraz zasad ich efektywnej uprawy, podczas gdy przemieszczanie się w osi wschód-zachód wymagało opanowania sztuki uprawiania ograniczonej i powtarzalnej ilości płodów rolnych. Dlaczego zastanawiamy się akurat nad rolnictwem? Ponieważ przejście naprzód do osiadłego trybu życia, a dalej stosowania płodozmianu nawozów czy spulchniania gleby było formą zmiany nawyków. Owszem, odbywało się ono w skali globalnej, nie zaś jednostkowej. Tym niemniej podlegało ono bardzo podobnym, jeśli nie identycznym zasadom. Mówiliśmy już wcześniej, że zmiana nawyków wiąże się z atrakcyjnością oraz motywacją. Bardzo często motywacje w naszym życiu są obłędnie proste. Kierujemy się bowiem w pierwszej kolejności wygodą i lenistwem. Jeśli możemy uzyskać ten sam efekt, wykonując przy tym połowę mniej czynności, to tak właśnie robimy. I nie ma w tym absolutnie nic złego. Przeciwnie, jest to kolejny spadek, który otrzymaliśmy w genach po naszych przodkach. Wiecznie głodni i zlęknieni. Ludzie pierwotni musieli maksymalnie oszczędzać energię, zachowywać ją na zdobywanie pożywienia, walki plemienne i ochrony przed silniejszymi drapieżnikami. W ten sposób wypracowali w sobie prawo najmniejszego wysiłku. Skoro więc ludzie mogli swobodnie przemieszczać się w nowe rejony o podobnym klimacie i warunkach do uprawy, nie ryzykując przy tym znoszenia srogiej zimy lub wyniszczającego lata, to właśnie taką opcję wybierali, szli na wschód lub zachód, zamiast eksplorować trudny i nieprzychylne im południe oraz północ. Dziś nasze codzienne działania nie wymagają podejmowania aż tak trudnych wyborów. Nadal jednak, gdy mamy taką możliwość, staramy się uzyskać jak największy zysk jak najmniejszym kosztem. Z szerokiego katalogu możliwości prowadzących do celu wybieramy tę, która jest najprostsza. To bardzo rozsądne podejście. Umożliwia nam ono regularne wykonywanie niektórych aktywności i wypracowanie małych postępów. Na fali entuzjazmu moglibyśmy oczywiście przebiec 5 kilometrów i obiecać sobie, że będziemy tak robili każdego kolejnego dnia. Ale prawda jest taka, że po kilku dniach nasz zapał zniknie. Po bieganiu pozostaną tylko wspomnienia. Podobnie jak po założonych efektach, znacznie korzystniejsze jest przebiegnięcie 1 kilometra każdego kolejnego dnia po miesiącu. Da to efekt w postaci 30 kilometrów i wypracowania nawyku.
Duży wysiłek wymaga zawsze dużej motywacji. Mały wysiłek można wykonać nawet siłą przyzwyczajenia. Jeśli nie wierzysz, to przypomnij sobie, ile razy w tym tygodniu zasiedziałeś na jakimś portalu społecznościowym. Właśnie dlatego ekstremalnie ważnym zadaniem jest tworzenie nawyków. Jak najprostszych. Im prostszy nawyk, im łatwiejszy do wykonania, tym większa szansa, że zaprowadzi cię on do sukcesu. Nawyki są niczym schody. Jeśli ich stopnie są odpowiednio małe, to pomagają nam w drodze do celu. Jeśli natomiast sforsowanie każdego stopnia wymaga użycia sprzętu wspinaczkowego, to tak naprawdę oddala on nas od powodzenia. Raz jeszcze przypomnijmy, wszyscy jesteśmy leniwi. Jednak nie zawsze lenistwo rzutuje na nasze działania, ponieważ nie w każdej sytuacji i nie we wszystkie dni tygodnia idziemy maksymalnie na skróty. Czasem mamy ochotę pracować, innym razem ćwiczyć, biegać, czytać lub uczyć się obcych języków. Podczas dni aktywnych nie potrzebujesz motywacji do działania. W pozostałe tak. Dlatego bardzo ważne jest, by stale i konsekwentnie szukać w sobie motywacji do działania, dbać o sprzyjające warunki, odpowiednie nagrody, poczucie atrakcyjności, prostotę i czynniki zwiększające motywację. Wszystkie te elementy są jak smar w łańcuchu rowerowym. Im jest ich więcej, tym łatwiej wprawić maszynę w ruch. Strategia uczyń to łatwym. Sformułowana przez Jamesa Cleara nie oznacza zatem konieczności robienia tylko prostych rzeczy i szukania okazji, by się lenić. Przeciwnie, jej celem jest maksymalne ułatwianie sobie nawet trudnych czynności. Tak, aby można je było wykonywać konsekwentnie, raz za razem i każdego dnia. Takie działanie możemy porównać do podlewania ogrodu. Jeśli staniesz jedną nogą na wężu, którym chcesz podlać ogród, to ciśnienie wody będzie bardzo niskie, aby zwiększyć ilość przepływającej wody. Będziesz musiał zatem odkręcić kran jeszcze bardziej albo podnieść nogę. W pierwszym wypadku zadziałasz na kwestie motywacyjne, twój nawyk ugruntowuje się słabo. Nie masz odpowiedniej motywacji do działania, zatem starasz się wszelkimi sposobami, by ją maksymalnie podkręcić. To bardzo trudne i mało efektywne. Podniesienie nogi oznacza ugruntowanie nawyku poprzez jak największe uproszczenie go. Zamiast przełamywać opór siłą, inteligentnie go zmniejszasz. No dobrze, ale w jaki sposób faktycznie zmniejszać ten opór? To bardzo proste pytanie. Przede wszystkim postaraj się wybrać odpowiednie otoczenie, na przykład pomieszczenie, w którym już wykonujesz określonego typu nawyki. Skoro codziennie siadasz w fotelu, aby przejrzeć portale społecznościowe, to usiądź w nim również na 15 minut do nauki języka obcego. Jeśli planujesz wybrać się na siłownię, to idź na nią przed pracą albo wybierz tę, która jest po drodze do twojego biura. Zauważ, że produkty i usługi, które zyskały największą popularność w ostatnich latach, mają jedną cechę wspólną, skutecznie usuwają z codziennego życia drobne przeszkody.
Właśnie dlatego tak świetnie udaje im się zaszczepiać w milionach użytkowników nowe nawyki. Nie musisz już chodzić na pocztę, aby wysłać do kogoś list, korzystać z usług, z swatki, aby umówić się na randkę. Niepotrzebny ci własny samochód, rower czy hulajnoga, bo możesz go wypożyczyć. Kluczem do udanego zaszczepienia w sobie nawyku jest stworzenie odpowiedniego środowiska, takiego, w którym rzeczy są maksymalnie uproszczone. Musisz zmniejszyć opory i w sprytny sposób oszukać siebie. Twoja droga sukcesu zaczyna się tutaj. Inspiracja przedsiębiorcy.
And I think to myself, what a wonderful.